Hejka, lubicie leczo? To chodźcie, pokażę Wam, jak łatwo i szybko można go zrobić w szybkowarze elektrycznym. Krok po kroku filmik jest u mnie na YouTube kanale. Wszystkie proporcje i produkty będą wymienione pod filmikiem. Garnek ustawiam na opcji podsmażania, dodaję masło klarowane, na którym będę podsmażała około 4 minuty kiełbasę i później dodaję cebulę. Po około 2 minutach podsmażania dodaję przyprawy, mieszam. Następnie dodaję 2 puszki pomidorów razem z tą wodą, którą wykorzystam do wyczyszczenia dna. Pamiętajcie, bardzo ważny krok. Garnek można wyłączyć, dodaję cukinię, 3 kolory papryki, 2 łyżki przecieru pomidorowego, mieszam, 3/4 szklanki gorącej wody i zamykam. Pamiętajcie, zaworek na opcję sealing, garnek ustawiam na pressure cook, na 3 minuty naciskam start. Po skończeniu od razu wypuszczam ciśnienie. I proszę bardzo, leczo zrobione. Pyszne, aromatyczne, sycące i rozgrzewające leczo, idealne na jesienne dni. Koniecznie wypróbuj.